Koleżanki i koledzy, przyjechaliśmy tutaj po to, aby wspólnie upomnieć się po swoje. To, co jest nasze, to jest spółka, to jest nasza praca w tej spółce. Na wielu spotkaniach z panem prezesem rozmawialiśmy na temat rozwoju spółki. Gdy zadawałem mu pytanie, panie prezesie, co pan rozumie poprzez rozwój spółki? Brak odpowiedzi. Gdy spytałem się, czy rozwojem spółki będzie zlikwidowanie sześciu zakładów? Zero odpowiedzi. Gdy zadałem mu pytanie, czy jeżeli nie zlikwiduje pan tych sześciu zakładów pracy, to nie będzie można inwestować w spółkę? Zero odpowiedzi. Przypomnę tylko tyle, że tyle razy przypominałem, my wszyscy tu razem jesteśmy za tym, aby wprowadzać innowacje do naszej ukochanej spółki, po to, żeby nam się żyło lepiej, pracowało i lepiej zarabiało. Ale czy innowacją jest odgrzany kotlet z dwa tysiące piętnastego roku, gdzie będąc członkiem zarządu miał przygotowaną likwidację sześciu zakładów pracy, ale nie dano mu tego dokończyć. Pan Bóg miał nas opecze. Orzełku kochany na mojej czapce, pilnuj nas i doprowadź nas do sukcesu zmiany decyzji. Szczęść Boże!